Dobra, lecimy z tym gównem. Jeszcze tylko muszę ustawić Chroma jako Edge'a.
Czy ty też po lewej widzisz faceta z aureolą i sześciopakiem? Takim gigantycznym?
Mhm. Tak, ja generalnie widzę postacie. Jest facet z sześciopakiem.
Czwarta duch. Duch panny młodej, krwawy.
Nie, po lewo mi się wydaje, że to jest jakiś arabski sułtan. Potem na prawo od typa z sześciopakiem jest jakiś ziomek z tarczą, a nad nim jest jakiś mnich wystawiający głowę z lektyki. To jest to, co widzę.
I w ogóle ten sułtan ma ten, czarną skrzynkę na oczach.
No to jest przepaska.
Nie, to jest dodane w postprodukcji, żeby nie dało się go rozpoznać.
A, w ten sposób.
Bender mandolina.
<laughs>
Bender bas. Bender skrzypce. Pragnę ich.
Sorry, Luna, ten instrument już jest zarezerwowany.
Tak samo Bender mandolina jest już zarezerwowana przez kogoś innego, mi się wydaje.
O, rzeczywiście. Bo to powiedziałeś ty, a nie szatan.
Nikt nie naprawi tego gówna za sto dolców. Dawaj pięć tysięcy. Okej. <laughs> A co powiesz na dziesięć tysięcy? Jesteś szalony, wiesz? Dobra, dwadzieścia tysięcy, powiedział sprzedawca. Dlaczego ja chcę puścić szatana z torbami?
Że się zgodzi mimo wszystko.
On całe piekło będzie musiał sprzedać, żeby to za to zapłacić.
A może przekupimy go, żeby nam to <laughs> zrobił za darmo. Kiedyś próbowałem już tej strategii.
No. I sprzedawca cię pobił. A my ewidentnie nie chcemy, żeby cię tu pobił. Ten po lewej to jestem ja? Czy ty? Czy metaluwa?
Ciężko stwierdzić.
Bo lutnik ewidentnie ma czerwoną aureolę.
I brązowe szaty.
Może to biskup przy okazji i sobie dorabia jako lutnik.
Hmm. Dobra, ta postać wygląda, jakby miała burkę i fajkę do pływania.
A gdzie to ma burka?
Burkę ma na głowie.
A w ten sposób.
Bo burka to jest ten, ten taki szal, który noszą muzułmańskie kobiety.
I ma fajkę do pływania, ponieważ nie może w tym oddychać. Dużo kasy. To jest kupa kasy. Dobra, zapłacę ci pięć tysięcy dolców i chcę, żebyś tym razem to zrobił dobrze. A po lewej wizerunek faceta z banjo, gigantyczną fajką i zbroją, która widać, że nieraz już była naprawiana.
Hmm.
Do tego hełmem Robocopa i po prawej jest jakaś mistyczna istota w kształcie starego dziada.
Dla mnie po prawej stronie jest krasnal biskup. I ma złożone ręce jako osadnik z Minecrafta.
Nie spodziewałem się, że tak szybko pod- przyda nam się yy, atrapa Węder Skrzypiec.
Wait, what is it?
To w sumie nawet fajnie. Idę z tobą, powiedział Miguel.
Oczywiście, że...
Tak, powiedział Zuibroldun.
<laughs>
Idziemy na południe, powiedziała Luke. Okej.
O, tak.
Pierwsze pytanie. Kto zmienił się w elfa Łotrzyka?
Drugie pytanie. Kto wygląda jak szczający pies? Trzecie pytanie. Kto się skurczył?
Najniższą postacią w tym momencie chyba jest szatan.
To dlaczego ubrał się jak w ogóle?
Dla niepoznaki. Czy ktoś stoi na murach tego zamku, czy mi się wydaje?
Luna. Albo ty się teleportowałeś czterdzieści metrów za wysoko.
Dame, znowu to samo.
Dobra, to kto jest łotrzykiem i kto wygląda jak szczający pies? Z bardzo podejrzanym cieniem po prawej stronie.
Hmm. Gdybym miał powiedzieć, kto jest bardziej łotrzykiem, a kto jest bardziej, a kto ma bardziej podejrzany cień? Diabły muszą mieć bardzo podejrzane cienie.
Czyli metalówka się zmieniła w elfa łotrzyka.
Dokładnie tak.
Obrazek po lewej to tak. Tak na maksa po lewej widzę jakiś zlew i pod spodem szuflady. Obok se stoi stojak z ogniem w kształcie bicza. Dalej jest ktoś trzymający tarczę, jakiś rycerz bym powiedział. Na górze Robocop się opiera o ścianę. Trochę po prawej Samurajczyk otwiera lodówkę i ty wbiegasz do lodówki.
To ja widzę tak, od lewej ziomek w białej czapce grający na keyboardzie z długimi włosami, które mu zasłaniają twarz. Koło niego stoi saksofon z wyprostowaną końcówką na stojaku i potem już w sumie widzę to samo co ty. Czyli ziomek z tarczą, ro Robocop, samuraj, lodówka, wybiegający Miguel do lodówki.
Musimy iść na górę. Dlaczego na górę? Na bramie mielibyśmy dobry punkt obserwacyjny. Nasz wzrok z lunetą...
Możemy połączyć.
Masz rację. Czterech awanturników poszło na górę. W końcu dotarli na górę bramy i stamtąd mogli zobaczyć całego Zuibrolduna.
Spójrz!
Obrazek chyba wiele tłumaczy. Zobacz. Po lewej jesteś ty, potem jest szatan, nie, w środku jest Luna i po prawej jest szatan. I z tyłu jestem ja w wersji Attack on Titan. Z wykrzywionym ryjem.
Tak. Oni ci powiedzieć, że to wygląda jak bieda version A O T, ale też to brzmi jak średniowieczna wersja pocisku na twoją starą. Twoja stara jest tak gruba, że żeby ją całą zobaczyć, trzeba patrzeć z bramy. Okej. Popytajmy o Wenderbass całą naszą mocą, powiedział Zuibroldun. Co? Nie słyszę cię przez tę muzykę! Powiedział Miguel. Zuibroldun powtórzył pytanie głośniej.
I obok żołnierze na pielgrzymce do buddyjskiego klasztoru.
Ponieważ powody.
Ponieważ A I.
Ale głośno muszą grać na tej scenie, że muzyka zagłusza, co się mówi na bramie.
Mają głośniki magiczne. A nie, po prostu jeden z nich gra nagłośnienie. Myślę, że dobrze widać wszystko na scenie. Popytajmy po, o Wenderbass z całą naszą mocą, powiedział Zuibroldun. Krzyknęli. Hej, Wenderbasie! Jesteś tutaj? Nie było odpowiedzi. Myślicie, że jest martwy? Podeszli do strażnika. Czy dzisiaj jest koncert? Tak. Chcielibyśmy go zobaczyć.
<laughs> To fajnie, a bilety macie? Hmm.
Nie.
Jeśli nie chcesz nas wpuścić, możemy zagrać ci spopielenie.
Całkowity zapłon.
Każdy atom mojego ciała zapłonie jednocześnie.
Każdy atom twojego ciała osiąga prędkość światła.
To by była akurat fajna śmierć według mnie.
Prawdopodobnie też całkiem atomowa.
Słuchaj,
Dwójka z nas to demony, nam chyba nie przeszkadza.
Wam nie, mi chyba tak. Ile wynosi opłata za wejście? Jest może darmowa? Nie jest. Opłata za... A, koncert zaczyna się za godzinę i opłata wynosi dolara. Jednego dolara? To za dużo. Macie monopol na biznes koncertowy.
to jest całkiem logiczne, jako że ty jesteś imigrantem, ale czy, ale czy ty ch- chciałeś na serio powiedzieć, że opłaty zaczynają się za godzinę? Jak wejdziecie w przeciągu następnej godziny, to macie za darmo? Bo mi się wtedy zaczyna zmiana, powiedzmy.
Nie, chyba chodzi o to, że w trakcie koncertu nie możesz dojść. Albo po prostu nas informuje, że mamy godzinę, żeby się namyślić, zanim zacznie się koncert. Pięć tysięcy kawałków złota, powiedział strażnik.
Złota.
Tam to dużo pieniędzy. Cóż, warto.
Cóż, warte.
No dobra.
Dobra.
Pięć tysięcy, żeby zapłacić za renowację Wender Mandoliny. Pięć tysięcy, żeby wejść na koncert.
Ale nie dolarów, a kawałków złota. I nie powiedział jakich kawałków złota. Więc bierzemy nóż i kroimy.
Ja widzę ziomka
Wychodzącego z portalu.
wchodzącego do portalu, ma kolczyk w uchu i wchodzi do portalu, ciągnąc za sobą taki wózek, jak noszą starsze panie.
Czy on ciągnie ten wózek nosem? Bo zobacz, że jego lewa ręka jest już w portalu.
No, prawą ręką ma tak zasięgniętą do góry, no.
Wykrzywioną. A z tyłu jest facet, który wtapia się w kameleona. Rysunek.
Albo jest to pół człowiek, pół struś i wsadza głowę w piach.
I jest taki zielony.
Mhm. Ja osobiście całkiem lubię kolor khaki.
Siedemnasty moment.
Khaki to jest taki żółto-zielono-żygowo gówniany. Jak opisywać kolory?
Uciekli i znaleźli muzyków. Zostali zabrani do małego pokoju. Co się dzieje? Gdzie ty nas przeniosłeś?
Nie wiem, strzelałem liczby i chyba jesteśmy w tej szafie, do której wrzuciliśmy znokautowanych muzyków.
Mam cię zranić.
Publika była zachwycona. Impreza rozeszła się po świecie. Pałacowi strażnicy zostali za- zabici lub uciekli, zostawiając miasto niechronione. Awanturnicy zostali władcami miasta. Kiedy przychodzisz na koncert, zabijasz strażnika i kończy się to tym, że przejmujesz miasto.
Otóż ten koncert był tak naprawdę tajnym spotkaniem anarchistów, którzy planowali obalić władzę. I my, podając się za tych anarchistów, doprowadziliśmy do tego. Jeśli chcą kogoś zatrzymać, to dostaną kogoś do zatrzymania. Teleportacja. Bardzo prawidłowe zachowanie. Kiedy szatan, diabeł, metalówka i uchodźca teleportują się do, do, do ciebie do pokoju, po prostu idź do toalety, zamknij się i udawaj, że nic nie widziałaś.
Po czym oni robią dokładnie to samo, z jakiegokolwiek powodu.
W ogóle na, na tym obrazku, zwłaszcza jak się lekko przymruży oczy, żeby był lepszy anti-aliasing, to widzę pokój taki typu gościnny w pałacu, niepościelne łóżko i Conana Barbarzyńcę stojącego przy szafce.